Zmieni się przede wszystkim to, że umowę, którą będzie zawierał mieszkaniec, umowa będzie ta wynikiem postępowania przeprowadzonego przez gminę, przez związek. Mieszkaniec otrzyma informację tylko o tym, która firma będzie świadczyła usługi na rzecz gminy. Obowiązkiem mieszkańca będzie wniesienie opłaty ustalonej przez związek, no i procedowania w zakresie przygotowania odpadów do odbioru.
Z jednej strony mieszkańcy będą mieli taniej niż gdybyśmy sami to organizowali, ale też i pozbywamy się problemu, skutecznie pozbywamy się problemu. Zamieniamy odpady na energię elektryczną i cieplną.